Valhalla to nie jedyne zaświaty w mitologii nordyckiej. I to nawet nie jest ten dobry, znaczy dobra, zła. Jest ich kilka. Valhalla niby jest tą dobrą opcją, która jest tak wysławiana, że jest taka dobra, dla wikingów i wojowników, którzy umarli w boju. Tylko że tak naprawdę w tej Valhalli oni no, codziennie umierali w bitwie, ponieważ ciągle ćwiczą na Ragnarok. Ale spokojnie, od razu po tym jak umrą, zaraz się wskrzeszają, żeby mogli walczyć dalej. Dni w Valhalli wyglądają tak, że jest trening, napieprzanka, zabijanka, wskrzeszanko, no i potem, wiadomo, picie i jedzenie. Tylko że mało ludzi wie, że istnieje też Folkvangr, czyli zaświaty, w których króluje Freya, a nie Odyn, ponieważ Valhalla jest w sumie Odyna. I ona pierwsza przed Odynem może zdecydować, czy ty na przykład już poszedł do jej zaświatów. Co ciekawe, u niej nie są tylko wojownicy, ale też nie ma żadnych walk dla Ragnaroku, nie ma umierania, nie ma takich spraw. To raczej jest taka chyba najlepsza wersja zaświatów, do których można pójść po śmierci. Istnieje też Hel ze światu Helheim, ale to nie jest wcale katolicki Hel, czyli piekło. To jest najbardziej obojętny świat, że tak to ujmę. Dla osób, które zmarły no, normalnie, ze starości, z choroby, z wypadków i nie jest to wcale złe miejsce. Jest nawet opisywane jako w miarę wygodne. Jest też więcej światów, ale nie wiem, czy w ogóle się liczą do mitologii. Ale jeżeli chcecie o tym filmik, oczywiście zostawcie komentarz i lajka.